Hej, witajcie ponownie. Ostatnio niestety nie udało mi się nagrać jednego odcinka, ale pokrótce wam go streszczę. Był festiwal łowienia ryb i mamy tutaj i te rzeczy oto wygrałem na nim. No słabe, bo słabe, ale te wszystkie przynęty mi się przydadzą, więc nie mogę narzekać. Na razie sobie je umieszczę w skrzynce od razu. Aha, tak jest. Dobra. No i postanowiłem ulepszyć swój kilof, tak przy okazji jeszcze. Gdzie ja dałem swoje rzeczy? Gdzie ja dałem swoją konewkę? Bardzo chciałbym wiedzieć, jest tutaj. Okej. Pięknie. Może w końcu będę mógł to rozwalić. Miałem taką nadzieję, bo chciałbym się dowiedzieć, co tam jest w środeczku. Dziś jest bardzo szczęśliwy, okej. Nie potrzebuję jeszcze w ogóle tego. Dobra, jest majonez. To sobie sprzedam od razu. Okej. Dobra, czy mam jeszcze jakąś rudę do wytworzenia? Przy okazji? Wydaje mi się, dobra. Jak dzisiaj będzie? Dzisiaj nie mam nic szczęścia, okej. Dobrze wiedzieć. Dobra, dopiero zaraz będzie 8. To nie wiem, co możemy zacząć robić. Tutaj tego nie wytworzę. Dzisiaj nie ma sensu też otwierać tych skamielin, czy jak tam powinno się zwać. Więc <clears throat> sądzę, że powinniśmy w tym momencie zobaczyć, co tam na tablicy ogłoszeń wisi, bo coś jest. Crystal Fruits, dobra. Pewnie go gdzieś mam. Tutaj nic, okej. Nic. W śmietnikach. Dobra, bo przetrząsam. Nikogo nie ma. Nie mogę szybko sprawdzić. Jeśli tak nie będę miał szczęścia, ale cóż. No właśnie. Naprawdę nie mam dzisiaj szczęścia. Przynajmniej in-game. Okej, przejdźmy się do kowala. W takim bądź razie. W końcu miejmy nadzieję, że mi zrobił tego kilofa, bo No, dzień dobry. Jest, mamy. W końcu. Okej, narka. Potrzebuję też 5000 na zrobienie tego. Następnego kilofa. Bo już wtedy będę miał kilofa żelaznego. I będę potrzebował też 5 sztabek. Okej, dobra. Bardziej myślę, żeby kilof ulepszać już. I na początku chcę ulepszyć kilof oraz topór. Potem będę mógł ulepszyć konewkę, a na samym końcu dopiero łopatę. Łopata chyba na początku nie jest aż taka zła, bo w sumie i tak ją tylko zwykle noszę. Ojej, oj, się że słaby. I tak ją tylko noszę, żeby otwierać jakieś... Żeby rozkopać jakąś dziurę czy coś. Albo ewentualnie posadzić jakieś sadzonki, ale na przykład konewkę zwykle muszę używać co dzień. Chyba że na przykład pada, ale to łopatki nie muszę codziennie używać, tylko na pierwszy dzień, kiedy muszę coś zrobić miejsce na sadzonkę, ale no to wiecie. Równie dobrze mogę sobie poczekać. Z ulepszeniem tych rzeczy. O, mamy tutaj do wykopania aż dwie rzeczy. No, halo. Co jest? No. Świetnie, mamy jeden kamień. U. Dobra, równie dobrze jutro mogę przynieść ten Winter Root, to zrobimy to. Znaczy nie Winter Root, tylko co to było? To nie był chyba Winter Root, to było Crystal Fruit czy coś takiego. Tak, Crystal Fruit. 450 dostanę, to spoko. To mogę równie dobrze zrobić później. Dobra, coś tutaj mamy jeszcze. Serio, tutaj był. Dobra, to po prostu jej dam, bo tutaj mieszka Maru. Niedaleko. To po prostu się tam przejdę i oddam jej. Miejmy nadzieję, że będzie w domu. No oczywiście, że jej nie ma. Ech. Dobra, jutro i to z rano dam. Ewentualnie jakiś gorszy. Ma koło siebie i nie umie znaleźć. Za ogłoszeniami się pyta. Ajej. Ale przynajmniej coś zarobię. Dzięki temu. Nie narzekam, dobra. Zjedźmy sobie windą. 10.
Ojej, oj. Co to za... No to nie jest przeciwnik, dobra. Sobie złotko wykupimy. Chyba szybciej idzie w końcu. Mi się podoba. Ile kamienia. Okej, chodźmy dalej. Żadnego wroga, nice. To sprawia, że mogę iść po prostu na dół dalej. Dobra. Oj, oj, ten to się z cienia. Tego nie widziałem nawet. Rozwalony, dobra. No, tutaj mamy jakieś skrzynki. Uhuhu. Fajnie. Dobra, porozwalajmy najpierw. Nice. Dobra, przejdźmy niżej. O ile będzie mi to dane. Jest to jakieś przejście w końcu? Chyba nie ma. Dobra, dopóki nie będzie tego ataku, to nie jest źle, bo dzisiaj nie mam szczęścia, to wolę uważać. Naprawdę nie mam dzisiaj szczęścia. O, nice. Jest zejście niżej. Kurczę, ciężcy są ci przeciwnicy. Lul, dobra, zjedz to. Mhm. Nie powiem. Godni przeciwnicy to są.
Dobra, rozwalamy. Więc tutaj przejście nie ma niestety. O tak, 85. Dobra, dlatego, że nie mam szczęścia, to wracajmy z powrotem. Otworzyłem sobie wyżej przejście i mogę wracać. Czy jest gildia otwarta jeszcze? Nice. Zobaczę, czy są jakieś nowe miecze dla mnie. Ewentualnie. On jest ok, ale mimo wszystko. Dobry wieczór. To jest spoko. 6000 kosztuje. 20-30 damage'a. Speed większy i ciężkość, dobra. Plus 3, plus 3, a tutaj co mi daje? Plus 4, plus 2, dobra, to mi się nie opłaca. Dobra, będzie trzeba po prostu zbierać pieniądze. Mogę ewentualnie coś sprzedać jeszcze? Z moich sadzonek, żeby mieć... Znaczy z moich wytworów już gotowych. Bo to już nie są sadzonki, nie? Więc mogę się tym zająć? Dobra, czy to jest w końcu w domu? Nie ma oczywiście. Masakra, dobra. Czekaj, czy to jest Maru? Która chciała te rzeczy? Tak, Maru. Odchodź. Szybka kasa i idziemy do domu. Znowu w ogóle szybko się zrobiło zadanko. Tak samo w sumie było z... Też chyba była Maru i trzeba było tę zieloną algę przynieść dla niej, więc... <laughs> Coraz szybciej to zadanie wykonuję. Dobra. Coś posprzedawać. Żeby mieć pieniądze z tego. Dużo? Żeby mieć po jednym tym. Może być.
Ojej, full. Dobrze. Niosę to tutaj. Wszystko, co się da. Do środka, ojej, to już nie ma miejsca. Tutaj? Nie, nie. Okej. W ogóle mam 10, to będę mógł zrobić. Tak, okej. Dobra, tutaj to na razie dam. To posprzedawać, okej. W sumie mogę ten jadeit sprzedać dwa razy. To dwa razy sprzedam. To muszę oddać, okej. Czy tutaj coś mogę to sprzedać jeszcze? W sumie dobra. Zostawimy to. I sprzedam tego 10 z 10 około. Co tu jeszcze sprzedać? No w sumie tego mi się nie opłaca sprzedawać. Z tego mogę chociaż zrobić ten. Dobra, to leci, to leci, to leci. To nie, to, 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 to. Okej. Chodźmy sobie z węgiel. I nastawię sobie piecyki dwa. I na rano będę miał. Więc spoko. Ile zarobię za to? Ten jadeit jest całkiem drogi. Dobrze wiedzieć. Dobra, 3000 prawie zarobione. To spoko. Dobra, to jest powtóreczka. Dobra, dzisiaj będę miał szczęście, to mogę pójść sobie te wszystkie skamieliny potwierać. Może coś dostanę za to. Co najpierw oczywiście. Nasza jedna droga. Nie jest tego Proszę cię. Okej, dobra. <laughs> Kolejny majonez. Tutaj zrobimy już. W sumie mogę jedno zwykły zrobić majonez ewentualnie, bo w sumie było chyba zadanko na majonez. Tak, chyba było, więc jak coś to mogę po prostu tam dać. Spoko. Bo wszystkie te skamielinki muszę poznajdywać. Czy to mi jest potrzebne? W sumie mogę to zostawić na wszelki. Tego jadeitu mogę jeszcze sprzedawać. 4 nawet. Dobra, to tutaj tak. Dobra, sprzedam 5. Aha. Tu. To otworzyć, to zostawić. Otworzyć, dobra. No i to wszystko. Przejdźmy się do miasta, może coś tam będzie jeszcze. Wszystko działa, tak, wszystko działa. Z nagrywaniem przynajmniej. Wolę mieć pewność. Po ostatnim razie. Dobra. Tu. Jest dopiero 8. Jeszcze zanim będzie kowal otwarty, to godzina musi minąć. Coś będzie w śmietnikach. Nic tutaj nie ma chyba. W ogóle chyba zapomniałem dać tego. Zapomniałem wziąć tego, co ja miałem dać dla Günthera, więc... <clears throat> No cóż, zdarza się. Okej, jest otwarte. Pierwsze. U. Oko tygrysa, ojej. Interesująca rzecz.
Dobra. Załatwione. Narka. Mhm. Dobra, co my tu mamy? Pierwsza rzecz do muzeum to już mieliśmy. No muszę dać, to muszę dać, dobra. Mam trzy rzeczy do muzeum, spoko. Mhm. Do muzeum, dobra. Muszę chyba zacząć nowe to. Dobra, tutaj zacznijmy. Mogę dać te artefakty, a tu są. Uhuhu. Dostałem osiągnięcie na Steamie. Dobra, co mi to dasz za to? O, fajne. Tu, dobra, mamy to wszystko. Dobra, zobaczmy sobie to osiągnięcie. 40 rzeczy daliśmy do muzeum. Okej. Szkoda, że dalej tego kluczyka nie dostaliśmy, ale trudno. Alga, dobra. Już nie mogę. Mnie zaraz wyczają. Przeciwnicy wszystkiego, dobra. To mi się w sumie przyda na... Jak będę robił swoje przemeblowanie, ale to będzie na ostatni dzień. Ostatnie dni zimy, żeby to wszystko robić. Dobra, weźmy to wszystko, pochowajmy. To są mi niepotrzebne. O, kamień, to mogę dać do domu. To chcę sprzedać, to chcę sprzedać, to w sumie też mogę sprzedać. Dobra, to do domu leci. Nice. Dobra, no to lecimy do kopalni. Miejmy nadzieję, że szczęście nas czymś obdarzy, które dostaliśmy. Że w końcu znajdę tę ostatnią rzecz do muzeum, co muszę dać. Wtedy będę miał w końcu te wózki do przechodzenia w jedno miejsce w drugie szybko. To by było spoko.
Zbieram sobie te wszystkie rzeczy. Dobra, zjedźmy. 85. piętro. Ojej, oj. Diamenty, ja się kręcę. Dobra. W ogóle z jednego z nich wypadła sztabka. <laughs> Polecam. No, dobra, przejdźmy się tutaj gdzieś. Na tyły. Pewnie tu gdzieś będzie, tak jest. Tak jak myślałem. Przewidywalne, dobra. No. Dobra. Fajna muzyczka. Z czegoś mi to przypomina dosyć, ale nie mogę się teraz zorientować z czego. Dobra. Dobra, przejście już nawet jest zrobione, ale przejdźmy się do końca. Może tutaj coś jeszcze być, to lepiej zobaczyć to. Dobra, tutaj mi i tak zrobiło przejście i tutaj nic nie ma. Rozwalone. O mój Boże. Ile tutaj agro. Kurczę, jakie on zadaje obrażenia. Fuck. Dobra, tego najpierw. To jest przeciwnik, nie wiem. Aż się musiałem nachylić trochę, sorki. Za to. O, dobra. Dobra, rozwalmy to. Nie chcę schodzić niżej, bo zginę. Zbieram sobie tutaj złoto i... Dobra, nie. I wiem. Masakra. Mocni są ci przeciwnicy. Dobra, może kupimy ten lepszy mieczyk. Bo nie ma innej rady. Tak, potrzebuję nowego mieczyka. Kupuję. No za 300, serio. Dobra, gdzieś tutaj były questy tego. 160 tych...
Jedno mam już prawie zrobione, tutaj to w sumie też. Dobra, to trzeba po prostu tam chodzić. Fajnie, że te diamenty poznajdowałem. Aż dwa nawet. Dobra, pokażę, jak ten walczy mieczek. Na piątce. No, szybko nawala. Dobra. Niestety oprócz tego mi się nic ciekawego nie udało znaleźć, tak naprawdę. No, raczej nie, ale trudno. W sumie czy ja mogę sprzedać jednego diamenta? Chyba sprzedam sobie, ale tylko jednego. Żeby zobaczyć, za ile to idzie. Pewnie za dużo pieniążków. Dobra, jeden diament leci tutaj. Okej. Resztę pochowam. Ja tutaj nie był, ale tam tutaj reszta. Tyle, ile się zmieści. Okej. Dobra, wszystko. Dobra, w sumie mam energię jeszcze. I czy mam tutaj jeszcze coś do zostawienia? Do piecyka? To mogę w sumie przetopić. Czy coś jeszcze? Chyba nie. W sumie wystarczył mi jeden, ale to już nieważne. Dobra. Okej. Dobra, weźmy to. Stawmy to. W sumie to mogę sprzedać. Sobie zostawię. Dobra, zostawmy sobie dwie. Kwarc nie chcę sprzedawać, bo nie jest aż taki drogi. W ogóle tego też jeszcze nie dałem. Co ja robię? Okej.
Co? Ojej, dobra. Tu będzie coś do wykopania w ziemi, to spoko. Ojej, dobra. Tego nie uratuję, ale jakoś mi kamień nie jest potrzebny, a wolę to rozwalać, żeby mieć z tym spokój. Żeby ładnie wyglądała też moja farma. Wiecie, o co chodzi. Dobra, co mam posadzone te wszystkie drzewa, żeby to... Muszę to zostawić. O. Ojej, oj. Znowu jest za słaby. Mój toporek, dobra, to pozbieram pieniądze. 5000 wydam, no i będę miał lepszy. Może potem usprawnieniem będzie możliwość otworzenia tego. Dobra, skoro to 2000, to 5000, to pewnie następne 10 000 i 20 000. Będzie coś takiego. Tak jakoś to będzie leciało. No dobra. Dajmy to tu. Nie. Mogę to dać sobie tutaj. Nie to. To. Okej. Dobra, to niech się tam robi. Co oprócz tego? Chyba już nic. Dobra, ile zarobiliśmy pieniążków? Dobra. Diament 750 kosztuje, wow. To jest dosyć tanie, to tego nie będę sprzedawał. Dobra. Zostawmy to więc w takim razie. Dobrze, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o ocenieniu go, zostawieniu komentarza. Jeżeli jakiekolwiek macie pytania bądź wątpliwości. Widzimy się w następnym odcinku z gry Stardew Valley. Na razie trzymajcie się, hej!